Opozycji.
Wiedzieliśmy, że pytania będą ustawione pod PiS. Spodziewaliśmy się, że część pytań będzie po prostu powtórzeniem pytań referendalnych.
No to nie była debata, to była jakaś forma odpytywanki z użyciem ideologicznych parapytań.
Wiedzieliśmy, że ta debata będzie debata, bez zadawania pytań, bez ripostowania.
Choć zwyczajem takich debat jest, że spotykają się liderzy poszczególnych ugrupowań, zabrakło na niej Jarosława Kaczyńskiego, który chcąc uniknąć starcia z Donaldem Tuskiem pojechał do Przysuchy na wiec wyborczy ze swoimi zwolennikami.
Jarosław Kaczyński jest twórcą potęgi Polski i nie będzie rozmawiał z takimi kłamcami jak Tusk. Dziękuję bardzo.
Jarosław Kaczyński, choć nie bezpośrednio, atakował Donalda Tuska w swoim stylu.
Był proniemiecki, proniemiecki, jeszcze raz proniemiecki. Für Deutschland, czyli dla Niemiec. Te słowa bardzo często powtarzał.
O tym, kto zdobędzie większe poparcie obywateli, będzie wiadomo 15 października po wyborach.